Życie jest jak promocja na kurczaka w markecie. Niby atrakcyjne, ale potrafi zakończyć się w najmniej oczekiwanym momencie. Szanowni Państwo, przedstawiam Państwu Zofię Wilkońską, główną, jedyną i niepowtarzalną bohaterkę serii komedii kryminalnych Kółko się pani urwało, komórki się pani pomyliły i kratki się pani odbiły, autorstwa Jacka Galińskiego, wydaną przez wydawnictwo WAB. Zofia jest niesamowitą emerytką, zażywną staruszką, złośliwą starszą panią, która już tyle w życiu przeszła, że nic jej nie straszne i nawet w więzieniu sobie poradzi. Co więcej, wszędzie, gdzie się pojawia, wprowadza takie zamieszanie i zamęt, że kiedy raz się ją spotka, choćby tylko na kartach powieści, to do końca życia się ją popamięta. Każdy z nas zna taką panią Zofię. Potrafi przejechać pół miasta, żeby upolować kurczaka w promocji w hipermarkecie. Włącza trzeci bieg, żeby dopaść ostatnie wolne miejsce w tramwaju. Ma doskonały słuch i wzrok, nic nie umknie jej sokolemu oku, a jej celne obserwacje rzeczywistości przyprawiają zarówno o niekontrolowane wybuchy śmiechu, jak i smutną konstatację, że takie właśnie jest życie. Akcja wszystkich książek dzieje się w Warszawie i to miasto jest jednym z bohaterów tych powieści. Począwszy od kamienicy na Woli, w której mieszka staruszka, przez hipermarkety, szpital na Banacha, Halę Mirowską, biurowce w centrum, a nawet więzienie dla kobiet na Pradze Południe. Zofię poznajemy w ważnym w jej życiu momencie. Ktoś bowiem włamuje się do jej mieszkania, kradnie biżuterię, pieniądze i ważne dokumenty, ale co najgorsze i najbardziej bolesne dla Zofii, niszczy galowy mundur, najcenniejszą pamiątkę po mężu. Tego samego dnia w kamienicy zostaje zamordowany sąsiad. Splot okoliczności sprawia, że Zofia trafia na miejsce zbrodni. Żeby oczyścić lodówkę z pyszności, wszak zmarłemu czekolada z orzechami za 6 zł za tabliczkę do niczego się już nie przyda. A tym samym dla policji, w osobach Kolombo i Borewicza, jak czule nazywa funkcjonariuszy staruszka, staje się główną podejrzaną. Stwierdzając porażającą wprost nieudolność policjantów w dążeniu do odkrycia prawdy, Zofia podejmuje śledztwo na własną rękę. Musi znaleźć złodzieja, mordercę i do tego przeżyć. Na domiar złego trafia w łapy gangsterów i czyścicieli kamienic, jak również szajki zajmującej się odzyskiwaniem praw do cennych nieruchomości w stolicy.
Życie jest jak głupi sen. Męczy koszmarnie, ale przynajmniej się kiedyś kończy. Książki o Zofii Wilkońskiej bawią czytelników w każdym wieku, od nastolatków po osoby 90-letnie. Niesamowity słuch i oko do obserwacji autora sprawiają, że jego diagnozy na temat współczesnego społeczeństwa są wyjątkowo celne i zabawne. Choć niejednokrotnie śmiech, którym wybuchamy, jest śmiechem przez łzy. Kiedy uświadomimy sobie, że wcale nie jest tak różowo, jak przedstawia to Zofia na kartach powieści, ubarwiając rzeczywistość, by nie była tak przygnębiająca, jak jest naprawdę. Film lub serial, lub też seria filmów o Zofii kontynuowałby najlepsze tradycje polskich komedii, jak choćby Ladies, Testosteron czy Ciało. A sama bohaterka jest niepowtarzalnym skrzyżowaniem Killera, Vinci i panny Marple na tropie. Tytuły te powinny zostać zekranizowane, ponieważ brakuje ostatnio dobrych polskich komedii, zwłaszcza komedii kryminalnych, a odniesienia do współczesnej rzeczywistości co prawda noszą znamiona cech uniwersalnych, lecz teraz wybrzmią szczególnie mocno i aktualnie. I na sam koniec ostatni cytat z trzeciego tomu Przygód Zofii. Słowa mogą ranić, wie o tym każdy głupi, ale to, że serek homogenizowany może zabić, o tym wiedzą nieliczni.